Cześć, to ja, Scarlett. I dzisiaj opowiem wam, jak powstał nasz serial. Domyślacie się pewnie, że miał się nazywać Scarlett Fox. Wymyśliłam coś i chciałam, chciałabym wam to powiedzieć. Otóż nasz serial nie nazywa się Scarlett Fox. Jest to skrót od mojej koleżanki i ode mnie. Nazywam się Scarlett. A Fox to moja koleżanka, która jest producentką i ona sponsoruje nasz program. Nazywa się Fox, ponieważ to jej zawdzięczamy całą firmę i powstanie filmików. Dlatego chciałybyśmy wszyscy, którzy w ogóle pracują w tym serialu, podzięku- podziękować szczególnie Fox, bo to ona wszystko wymyśliła. Dzisiaj przeprowadzę właśnie z nią wywiad. Mam nadzieję, że nie spóźni się. Poczekajmy sobie. Oj, przepraszam, przepraszam, już jestem. Fox, nareszcie. Coś przegapiłam? Hejka! No więc tak, jak już mówiłam, to jest Fox. Jej zawdzięczamy całe, no wiesz, no wiecie, całe powstanie tych filmików. Otóż ja to wszystko zaproponowałam. Ja, ja, ja. Mm. Fox, wszyscy już o tym wiedzą. Aha. Teraz Fox chciałabym zaśpie- chciałaby zaśpiewać jakąś piosenkę. Co? Nie było tego w scenariuszu, w planie. W scenariuszu. Włączy się co, włączy się coś i z pewnością. No. Ja już pójdę. Ale co ja mam zaśpiewać? Cięcie.